Brzask 7 kwietnia 1945 roku. Niebo nad Brandenburgią świeci jak otwarta rana. Czerwień krwawi przez czarne chmury dymu unoszącego się z płonącego Berlina. Major Hans Faber, 32 lata, 114 zwycięstw powietrznych, stoi na betonowym pasie startowym w Oranienburg i patrzy na coś, co nie powinno istnieć. Messerschmitt Me-262. Schwalbe, jaskółka, metalowy ptak bez śmigła. Dwa turboodrzutowe silniki wystają z kadłuba jak ramiona przyszłości. Powierzchnia jest gładka, pozbawiona wystających nitów, jakby samolot został wylany z jednego kawałka aluminium. Nie wygląda jak maszyna wojenna, wygląda jak broń z innej epoki, która przypadkowo spadła do 1945 roku. Faber kładzie dłoń na chłodnym metalu. Pod palcami czuje wibracje. Silniki już pracują. Niski gardłowy ryk, który nie przypomina żadnego dźwięku, jaki kiedykolwiek słyszał. To nie warczenie tłokowego Daimlera. To rzężenie przyszłości. Panie majorze. Głos mechanika wyrywa go z transu. Zbiorniki pełne. Amunicja MK-108 załadowana. 40 minut w powietrzu, może mniej, jeśli będzie pan forsował silniki. 40 minut. 40 minut w maszynie, która lata szybciej niż jakikolwiek myśliwiec aliantów. 40 minut w samolocie, który mógłby zmienić wojnę, gdyby wojna jeszcze była do wygrania. Ale Hans Faber wie, że wojny już nie ma. Armia Czerwona jest 100 kilometrów na wschód. Amerykanie 50 na zachód. Berlin płonie. Luftwaffe, która kiedyś władała europejskim niebem, została zredukowana do garstki pilotów i maszyn rozrzuconych po tajnych lotniskach. A on, as myśliwski z krzyżem rycerskim, ma wsiąść do najszybszego samolotu świata i udawać, że jeszcze ma sens latać. Faber wchodzi do kokpitu. Wewnątrz pachnie nowym plastikiem i smarem. Przyrządy błyszczą. Wskaźnik prędkości sięga 900 km na godzinę. Niemożliwe. Mustangi latają 700. Spitfire'y 720. Me-262 lata 870. Zamyka osłonę kabiny. Świat za szybą staje się cichszy, bardziej odległy. Przez moment wszystko jest tylko nim i maszyną. Faber dotyka dźwigni przepustnicy. Wiedział o Me-262 od miesięcy. Pogłoski jako raporty szeptane słowa na korytarzach Reichsluftfahrtministerium. Nazywano to cudem. Nazywano to bronią odwetową. Hitler osobiście domagał się, żeby przerobić myśliwiec na bombowiec. Błąd, który kosztował miesięcy opóźnienia.
Ale teraz, w kwietniu 1945, kiedy III Rzesza dogorywa, Me-262 wreszcie trafiło do rąk pilotów myśliwskich. Za późno, o 2 lata za późno. Hans Faber naciska przycisk rozruchu, turbiny wzbijają się w wrzask, samolot drży, jakby chciał się wyrwać z ziemi bez pozwolenia. Faber sprawdza parametry, klapa ogonowa w odpowiednim kącie, klapy skrzydeł ustawione, wszystko gotowe. Melduje się przez radio. Oranienburg, Schwalbe 1, gotowy do startu. Odpowiedź jest krótka. Zatwierdzone. Bóg z panem majorze. Faber pcha przepustnicę do przodu. Me-262 rusza jak kopnięte zwierzę. Przyspieszenie jest brutalne, nieludzkie. W 3 sekundy osiąga prędkość, do której jego poprzedni BF-109 potrzebował 20. Betonowy pas ucieka pod nim. Ziemia rozmazuje się w szary szlak. 80 węzłów, 100, 120, 150. Pociąga drążek do siebie. Ziemia odpada. I nagle Hans Faber jest w miejscu Gresni, którego nikt wcześniej nie znał. W ciszy, w prędkości, która nie istniała w żadnym podręczniku. Me-262 nie lata. Ono przecina przestrzeń jak nóż przez jedwab. Ziemia obraca się pod nim leniwymi kręgami. Berlin jest poniżej, płonące miasto, które kiedyś było sercem Rzeszy. Teraz jest tylko kałużą dymu i popiołu. Faber patrzy na wskaźnik prędkości, 750 km na godzinę i wciąż przyspiesza. W tym momencie rozumie prawdę, której nie chce zaakceptować. Ma w rękach maszynę, która mogła zmienić historię. Ma broń, która czyni go niepokonanym. Ma skrzydła, które latają szybciej niż czas. Ale czas już minął. Sprawdza niebo. Puste, żadnych aliantów, żadnych wrogów. Tylko on, samotny król prędkości nad konającym imperium. Radio trzeszczy. Schwalbe 1. Mamy kontakt radarowy. Formacja bombowców na północny zachód. 28B17. Eskorta Mustangów. Faber przełącza karabiny na bezpiecznik. Obraca maszynę na północ. 40 minut. Myśli. 40 minut, żeby być Bogiem. I wtedy, w tym momencie ponad płonącym Berlinem, w kokpicie maszyny z przyszłości, Hans Faber zadaje sobie pytanie, którego nie zadawał od lat. Po co? Hans Faber urodził się w 1930 roku w małym miasteczku niedaleko Hanoweru.
Ojciec prowadził warsztat stolarski. Matka umarła, gdy miał 5 lat, febrą, która przyszła zimą i nie odeszła. Pamięta tylko jej dłonie, szorstkie od pracy, ale delikatne, gdy dotykały jego twarzy. Został sam z ojcem i trzema starszymi braćmi. Dom pachniał trocinama i klejem. Ojciec pracował do późna, budując meble dla ludzi, którzy nie mieli pieniędzy, żeby zapłacić. Niemcy po Wielkiej Wojnie były skruszone, głodne, pełne gniewu. Hans dorastał w cieniu porażki, hiperinflacja, bieda, upokorzenie traktatu wersalskiego. Ale był jeden dzień, który zmienił wszystko. Sierpień 1927. Miał 14 lat. Cyrk lotniczy zatrzymał się w Hanowerze. Stare dwupłatowce z czasów wojny, pomalowane jaskrawymi kolorami. Piloci wykonywali akrobacje, loopingi, beczki, nurkowania w dół, które sprawiały, że tłumy krzyczały. Hans stał na krawędzi pola i patrzył, jak samoloty tańczą w powietrzu. Wiedział wtedy. Wiedział, że chce latać. Rodzina nie miała pieniędzy na szkoły lotnicze, więc czekał. Pracował w warsztacie, oszczędzał, czytał wszystko, co mógł znaleźć o lotnictwie. Kiedy miał 18 lat, wstąpił do Reichswehry, niemieckich sił zbrojnych, wciąż ograniczonych przez traktat wersalski. Lotnictwo było zabronione. Więc szkolił się w tajemnicy, w Związku Radzieckim, w Lipecku, gdzie Niemcy i Rosjanie łamali traktaty w ciszy. Pierwszy lot, 1933 rok. Heinkel He-51, dwupłatowiec myśliwski. Hans pamiętał wszystko. Dotyk drążka, wiatr szarpiący płótnem, moment oderwania od ziemi. W powietrzu był wolny. W powietrzu nie było biedy, ojca, który pił po nocach, braci, którzy zginęli w bójkach ulicznych między nazistami a komunistami. W powietrzu było tylko niebo. Kiedy Hitler doszedł do władzy, Luftwaffe powstało oficjalnie. Hans był jednym z pierwszych pilotów nowego pokolenia. Szkolił się w Bf-109, najnowocześniejszym myśliwcu tamtej epoki. Latał w Legii Condor w Hiszpanii, gdzie Niemcy testowali swoją broń na cudzej wojnie. Tam zobaczył śmierć pierwszy raz. Nie z ziemi, ale z powietrza. Zobaczył, jak miasto płonie. Zobaczył, jak ludzie uciekają. Ale wtedy było łatwo nie myśleć. Była młodość, była wiara, był honor. Byli towarzysze, którzy śmiali się z nim po misjach, pili wódkę i śpiewali stare pieśni. Potem przyszła prawdziwa wojna. Polska 1939, Francja 1940, bitwa o Anglię 1940, Hans latał nad Dover, nad Londynem, nad morzem pełnym wraków. Zestrzelił pierwszego Spitfire'a nad kanałem La Manche. Pamiętał twarz pilota. Chłopak, może 20 lat, wyskakujący z płonącego samolotu. Spadochron się otworzył. Hans obserwował, jak opada w morze. Nigdy nie wiedział, czy przeżył. Do 1942 roku Hans Faber miał 47 zwycięstw. Był asem. Nazywano go Sokołem z Hanoweru. Dostał Krzyż Żelazny, potem Krzyż Rycerski. Gazety drukowały jego zdjęcie. Goebbels chciał, żeby wygłaszał przemówienia, ale Hans odmawiał. Nie umiał kłamać tak jak oni. Widział, co dzieje się z Niemcami. Widział miasta zrównane z ziemią przez naloty aliantów. Widział kolumny uchodźców, palące się pola, egzekucje. Słyszał pogłoski o obozach na wschodzie, miejscach, o których nikt nie mówił głośno, ale wszyscy wiedzieli. A mimo to latał, bo to była jedyna rzecz, którą umiał. Jedyna rzecz, która miała sens. W 1941 roku przeniesiono go do jednostki testowej. Luftwaffe szukało nowych rozwiązań. Wojna była już przegrana, ale nikt nie chciał tego powiedzieć. Testował FW-190, TA-152, eksperymentalne konstrukcje, które nigdy nie trafiły do produkcji. A potem zimą 1945 pokazano mu Me-262. To zmieni wszystko, powiedział generał, gdy Faber zobaczył pierwszy prototyp. To przyszłość lotnictwa. Ale Hans wiedział, że przyszłość już nie należy do Niemiec. Przyszłość należała do bombowców, które spadały na Berlin jak żelazny deszcz. Przyszłość należała do czołgów sowieckich, które waliły mury Reichstagu. Me-262 było cudem, ale cuda nie wygrywają wojen, które już się skończyły. Teraz, w kwietniu 1935, leci na północ, 850 km na godzinę, w stronę formacji B-17. Wie, co powinien zrobić: zaatakować, zestrzelić, wykonać rozkaz. Ale po raz pierwszy od lat Hans Faber nie jest pewien, czy to ma sens. Radio trzeszczy znowu. Schwalbe 1, bombowce w zasięgu wzroku. 4 km na północ, wysokość 6000 metrów. Faber patrzy przez szybę. Widzi je. Czarny rój punktów na tle chmur. 28 B-17 Flying Fortress. Wokół nich eskorta, błyszczące Mustangi, P-51, najlepszy aliantowski myśliwiec. Ale nawet Mustang nie dogoni Me-262. Faber naciska przepustnicę. Turbiny ryczą, prędkość rośnie, 870 km na godzinę. Świat za szybą zamienia się w niewyraźną plamę. Myśli o ojcu, o braciach, o chłopcu, który stał na polu w Hanowerze i patrzył, jak samoloty tańczą. Myśli o tym, kim był i kim się stał. A potem ściska drążek i pikuje w dół, w stronę wroga, którego nie potrafi już nienawidzić.
4 kilometry dzielą Hansa Fabera od formacji bombowców. W Me-262 to nic, 10 sekund pełnego lotu, ale te 10 sekund decyduje o wszystkim. Faber schodzi niżej, wykorzystując chmury jako osłonę. Me-262 przecina powietrze bez oporu. Konstrukcja jest tak aerodynamiczna, że maszyna prawie nie drży. W Bf-109 przy tej prędkości drążek wibrował jak żywy. Tutaj jest tylko cisza i moc. Podnosi wzrok. Bombowce są już widoczne gołym okiem. Ogromne, czterosilnikowe B-17, latające fortece z dziesiątkami karabinów maszynowych. Każdy z nich waży 15 ton, niesie 4 tony bomb. Lecą w zwartej formacji. Taktyka aliancka, zaprojektowana, żeby stworzyć ścianę ognia dla każdego atakującego myśliwca. Wokół nich krążą Mustangi, 12, może 15. Błyszczące srebrne kadłuby, charakterystyczne łopatki śmigieł. P-51 to doskonała maszyna. Szybka, zwrotna, śmiertelna. Ale nawet Mustang lata 700 km na godzinę. Me-262 lata 870. To jak walka między lwem a gazelą. Tylko że tym razem lew jest szybszy. Faber zbliża się od dołu pod kątem 20 stopni. Taktyka klasyczna. Atak z martwego pola widzenia. Bombowce nie zobaczą go, dopóki nie będzie za późno. Mustangi też nie. 1 kilometr, 800 metrów, 600. Radio wybucha krzykiem. Bandit! Bandit! 6 ósmych. Nisko. Zobaczyli go, ale już za późno. Faber ustawia cel. Pierwsza forteca z lewej. Zewnętrzny silnik błyszczy w słońcu. Faber naciska spust. 4 armaty MK-108 otwierają ogień. 30 mm czyste zniszczenie. Pociski eksplodują w kadłubie bombowca. Metal rozrywa się jak papier. Silnik wybucha w kłębie czarnego dymu. B-17 odchyla się w lewo, tracąc wysokość. Jeden zestrzelony. 4 sekundy. Faber przechodzi w stromo wznoszącą beczkę. Me-262 reaguje natychmiast. Maszyna obraca się wokół własnej osi tak szybko, że tłok Fabera zostaje przypięty do fotela. Przeciążenie sięga 5G. W każdym innym samolocie straciłby przytomność, ale Me-262 jest zaprojektowane do tego. Wychodzi z beczki tyłem do słońca. Pozycja idealna. I wtedy widzi go. Mustang. P-51D. Pełna przepustnica. Pikowanie w dół. Prosto na niego. Pilot aliantów próbuje odciąć mu drogę. Odważne. Głupie. Faber nie unika. Zamiast tego przyspiesza. Me-262 wyrywa do przodu. Turbiny ryczą. Prędkość rośnie. 900 km na godzinę.
Świat za szybą zamienia się w plamę światła. Mustang próbuje nadążyć. Nie ma szans. Faber mija go z boku, tak blisko, że widzi twarz pilota alianckiego. Młody, może 25 lat. Oczy szeroko otwarte. Chłopak próbuje obrócić się, żeby strzelać. Ale Me-262 już zniknęło. Faber zawraca. Mustang jest teraz daleko w dole, desperacko próbujący znaleźć cel. Faber pikuje, ale nie strzela. Nie musi. Wystarczy pokazać, że mógł. Radio eksploduje angielskim. Jesus Christ, co to było? Inny głos, zimniejszy. Jet. Schwalbe. Trzymać dystans, nie angażować. Powtarzam, nie angażować. Mądra decyzja. Mustangi wiedzą, że nie mają szans. Odlatują, zostawiając bombowce bez osłony. Faber wraca do B-17. Formacja się rozpadła. Bombowce rozpierzchły się, próbując uciec. Ale Me-262 dogania wszystkich. Faber ustawia się za drugim bombowcem. Strzelce ogonowe otwierają ogień. Ślady pocisków 50 cal przecinają przestrzeń. Ale Faber jest za szybko. Pociski przechodzą metr nad jego kabinę. Strzela. MK-8 uderza w kadłub. Ogon B-17 odpada. Bombowiec wpada w korkociąg. Dwa zestrzelone, 10 sekund. Faber czuje adrenalina. Czystą, palącą, nieuniknioną. To jest to, do czego był stworzony. To jest moment, w którym wszystko znika. Wojna, moralność, historia. Jest tylko on, maszyna i cel. Trzeci bombowiec próbuje uciekać, pikując w chmury. Faber podąża. Wchodzi w chmurę na pełnej prędkości. Biała ściana pary otacza go z każdej strony. Leci w ciemno, tylko na przyrządy. Wysokościomierz spada. 4000 metrów, 3500. Wychodzi z chmury. B-17 jest tuż przed nim, tak blisko, że widzi nitowane płyty kadłuba. Strzela. Eksplozja. Ogień. Samolot rozpada się na kawałki. Trzy zestrzelone, 15 sekund. Ale wtedy czuje uderzenie. Coś uderza w lewe skrzydło. Me-262. Metaliczny trzask. Wibracje w całej maszynie. Faber zerka w lewo. Fragment lewego silnika dymi utrzymuje się, ale temperatura rośnie. Czerwona lampka błyska na panelu. Uszkodzenie. Jeden z B-17 miał szczęście. Strzelec ogonowy trafił go. Faber sprawdza parametry. Prawy silnik w normie. Lewy przegrzany. Ciśnienie spada. Może 10 minut, zanim się zatnie. Radio krzyczy. Schwalbe 1. Sytuacja? Faber odpowiada spokojnie. Uszkodzony lewy silnik. Wracam do bazy.
Potwierdzone. 3 zestrzelenia potwierdzone przez radar. Dobra robota, majorze. Dobra robota. Faber odwraca Me-262 na południe, w stronę Oranienburga. Bombowce znikają za horyzontem. Surviving B-17 lecą dalej, żeby zrzucić bomby na Berlin. Faber patrzy na wskaźnik paliwa. Zostało 15 minut. Wystarczy, żeby wrócić. Ale kiedy patrzy w dół, widzi Berlin, jego miasto, jego kraj, płonący te umierający, zdradzony przez ludzi, którym służył. I po raz pierwszy od lat Hans Faber czuje coś, czego nie czuł od dawna. Wstyd. Me-262 ląduje w Oranienburgu z jednym silnikiem. Lewy turboodrzut zgasł 2 kilometry przed pasem. Ostatnie iskry życia wypaliły się w chmurze czarnego dymu. Faber prowadzi maszynę tylko na prawym silniku, balansując ciężar przez łagodne przechylenie drążka. Lądowanie jest twarde. Opony piszą, metalowy kadłub drży, ale szwalbę się trzyma. Zatrzymuje się na końcu pasa. Wokół biegną mechanicy. Faber otwiera osłonę kabiny. Powietrze uderza go w twarz. Zimne, pełne dymu i benzyny. Słyszy odległe grzmoty. Artyleria. Rosyjska. Coraz bliżej. Mechanik wspina się na skrzydło. Patrzy na uszkodzony silnik. Jezu Chryste! Głos pełen niedowierzania. Majorze, jak pan w ogóle wrócił? Faber nie odpowiada. Wychodzi z kokpitu. Nogi drżą. Nie ze strachu, ale z wyczerpania. 3 zestrzelenia w 15 sekund. Najszybszy myśliwiec na świecie. Nieuchwytny. Niepokonany. I kompletnie bezużyteczny. W baraku dowódczym czeka go pułkownik Dieter Meissner, dowódca bazy, człowiek o twarzy wykutej z kamienia i oczach, które widziały za dużo. Gratulacje, Faber. 3 fortecy. Radar potwierdza. Meissner wręcza mu szklankę koniaku. Najlepszy wynik Me-262 w tym tygodniu. Faber pije. Koniak parzy gardło. Ile ich jeszcze wraca? Pyta. 25. Meissner patrzy przez okno na płonący horyzont. 25 bombowców, które zrzucą tony bomb na Berlin. Ty zestrzeliłeś 3. Gratulacje. Cisza. Ile nam zostało Me-262? Faber pyta. Tutaj? 8 sprawnych? W całym Reichu? Może 100? 150? Meissner śmieje się gorzko. Widzisz ironię? Mamy najlepszy samolot świata. Nie mamy paliwa, nie mamy części, nie mamy czasu. Za tydzień, może dwa. Rosjanie będą tu. Albo Amerykanie.
A my będziemy wciąż bronić Rzeszy w maszynach, które mogły zmienić wojnę 2 lata temu. Faber stawia szklankę. To nie ma sensu. Oczywiście, że nie. Meissner napełnia swoją szklankę ponownie. Ale latamy, bo to jedyne, co nam zostało. Latamy, bo inaczej musielibyśmy przyznać, że wszystko, co zrobiliśmy, było bez sensu. Faber patrzy na niego. A nie było? Meissner nie odpowiada. Tej nocy Faber nie śpi. Leży w baraku, słuchając odgłosów wojny, artylerii, samolotów, krzyków w ciemności. Myśli o chłopcu z Hanoweru, o ojcu, o braciach, którzy zginęli. Jeden w Stalingradzie, drugi w Normandii, trzeci rozstrzelany przez gestapo za coś, czego Hans nigdy się nie dowiedział. Myśli o wszystkich ludziach, których zabił. 47 potwierdzonych zwycięstw przed Me-262. Teraz 50. 50 pilotów, może więcej. Każdy z nich miał rodzinę. Każdy z nich wierzył, że robi właściwą rzecz, tak samo jak Hans. Ale właściwa rzecz dla kogo? 8 maja 1945 roku. Niemcy kapitulują. Hans Faber dowiaduje się przez radio. Spokojny głos, który ogłasza koniec tysiącletniej Rzeszy. Wojna skończyła się. Hitler nie żyje. Berlin w rękach Rosjan. Wszystko, za co latał, co robił, w co wierzył, zamienione w popiół. Faber stoi na pasie startowym i patrzy na ostatnie Me-262. Mechanicy rozbierają silniki, wyciągając części, które mogą sprzedać lub wymienić. Schwalbe, cud technologii, jest teraz tylko złomem. Amerykanie przejmują bazę tydzień później. Przychodzi młody oficer, porucznik nazwiskiem Henderson, 24-latki chłopak z Teksasu. Mówi po niemiecku z okropnym akcentem. Major Faber? Henderson salutuje. Słyszałem o panu, 114 zwycięstw. Faber kiwa głową. To pan latał na jetach? Tak, Henderson gwiżdże. Diabli, widzieliśmy was w powietrzu. Żaden z naszych ludzi nie mógł was dogonić. Przerywa. Dobrze, że dostaliście tych jetów tak późno. Inaczej. Nie kończy, ale obaj wiedzą, co chciał powiedzieć. Faber patrzy na niego. Chce pan wiedzieć, jak to było? Latać szybciej niż ktokolwiek? Henderson kiwa głową. Faber myśli chwilę. To było jak dotknięcie przyszłości. Głos spokojny, pozbawiony emocji. Ale przyszłość nie należała do nas. Henderson nie wie, co powiedzieć. Faber spędza 2 lata w obozie jenieckim. W 1947 zostaje zwolniony. Wraca do Hanoweru, ale miasto, które pamięta, nie istnieje. Bombardowania zmieniły je w ruiny. Warsztat ojca to tylko kupka gruzu. Pracuje jako mechanik, potem jako instruktor w lotniczej szkole cywilnej. Uczy młodych ludzi latać, nie na myśliwcach, ale na małych cesach i piperach. Nigdy nie mówi im o wojnie, nigdy nie mówi o Me-262.
Ale czasami, kiedy patrzy w niebo i widzi kondensacyjne ślady odrzutowców pasażerskich, pamięta. Pamięta prędkość, pamięta ciszę, pamięta moment, kiedy był królem nieba i pamięta cenę tej korony. Hans Faber umiera w 1991 roku w małym mieszkaniu w Hanowerze. 80 lat. Pogrzeb jest skromny. Kilku starych kolegów, syn, którego prawie nie znał. Wnuki, które patrzyły na niego jak na relikwie z innej epoki. Nikt nie wspomina o Me 262. Nikt nie wspomina o 114 zwycięstwach. W nekrologu pisze: Hans Faber, instruktor lotniczy, spokojnie odszedł po długim życiu. Ale ludzie, którzy wiedzieli, inni piloci, historycy, entuzjaści lotnictwa, pamiętali go inaczej. Pamiętali go jako człowieka, który latał szybciej niż ktokolwiek w historii, jako króla prędkości i jako człowieka, który zrozumiał, że prędkość nie wygrywa wojen, że technologia nie zmienia ludzkiej natury, że nawet dotykając przyszłości, wciąż jesteśmy więźniami przeszłości. Hans Faber latał na najszybszym myśliwcu II wojny światowej. Ale to, kim naprawdę był, to nie król. To był człowiek, który nauczył się, że niektóre korony nie są warte noszenia.